Cześć, witajcie, tu Fafik Trolowski, to kolejny odcinek na moim kanale z otwierania kalendarza adwentowego LEGO Star Wars dwa tysiące dziewiętnaście. Dzisiaj jest dziewiątego grudnia, więc otwieramy dziewiąte okienko i widzimy się, jak już je otworzę. Oj, w sumie się zdziwiłem, bo jest kolejna figurka, e, bo był jakby jeden dzień przerwy tylko między figurkami. No i mamy tutaj tego Luke'a Skywalkera z najnowszych części, co on już był taki starszy. No i mam tu laskę i rybę, ale zaraz się przyjrzymy, jak już zbuduję tą figurkę. No i tak się prezentuje ta figurka po złożeniu z przodu. E, ma ona dwie główki i jest tu też uwieczniona ta ręka, że jedna była mechaniczna, e, bo oczywiście miał odciętą. E, no i zaraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda ta druga główka. E, no i tu ma jeszcze z tyłu taki nadruk. E, nie wiem, czy będzie go dobrze widać, ale coś tam powinno. Dobra, to jeszcze wam pokażę, jak wygląda z tą drugą główką. No, jego druga główka jest taka zła, zezłoszczona, groźna, coś w tym stylu. No i jeszcze tutaj jest fajnym elementem ta rybka, mi się wydaje. E, aha, no jeszcze dostajemy jeden element zapasowy tutaj. E, to właśnie od jego laski. No i to już by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pa!